Witajcie w kolejnym odcinku Prawomocnego Vloga. Jako że emocje po awaryjnym lądowaniu w Addis Abebie nieco już opadły, ale nadal trzymamy się mocno ziemi, to dzisiaj porozmawiamy o czymś bardzo, bardzo przyziemnym, mianowicie kolejny raz o naszych ulubionych nieruchomościach. Ale dzisiaj nieco inaczej, mianowicie będziemy rozmawiać na temat nabywania nieruchomości z rynku wtórnego. Tu w tym momencie odsyłamy Was już do naszego wcześniejszego odcinka dotyczącego nabywania nieruchomości na rynku pierwotnym, do którego na pewno będziemy jeszcze nawiązywać w dzisiejszym odcinku. Natomiast pierwsze i kluczowe pytanie, jakie musimy sobie zadać, jakie są takie standardowe różnice między nabywaniem nieruchomości na rynku pierwotnym i na rynku wtórnym? I tym zajmiemy się w pierwszej kolejności.
Cześć, rzeczywiście dzisiaj będziemy bardziej trzymać się ziemi, chociaż o tych elementach powietrznych pewnie, e, znaczy będziemy do nich na pewno jeszcze wracać. Co do tych podstawowych różnic, um, to gdybym miał to opisać jednym zdaniem, to to jest osoba, która sprzedaje. Tak? W przypadku sprzedaży na rynku pierwotnym mam do czynienia z deweloperem, profesjonalistą, który specjalizuje się w budowaniu, który e, zdobywa pozwolenie na budowę, przeprowadza całe przedsięwzięcie deweloperskie, po czym przenosi na nas własność. I w związku z tym mamy jak gdyby to mieszkanie czy dom od nowości. Jesteśmy zazwyczaj pierwszym podmiotem, który będzie zamieszkiwał. W przypadku rynku wtórnego mówimy o tym, że kupujemy lokal, który jest używany. Od, zazwyczaj od osoby fizycznej, może być młodsza, starsza, to może być osoba, która wzięła kredyt i sprzedaje to mieszkanie, bo chce zmienić na większe. Może to być jakaś osoba starsza, która chce zmienić lokal. No, gdyby tych historii poszczególnych może być milion. Generalnie najważniejsze jest to, że kupujemy od takiej osoby jak my, czyli od konsumenta. W związku z tym, z tym wszystkim, czyli z tym podmiotem, który sprzedaje i z tym, że kupujemy od konsumenta, mamy do czynienia z, z taką sytuacją, że nie działają przepisy ustawy deweloperskiej. Oczywiście teraz pojawią się pewne wyjątki w nowej ustawie, ale nie będę się na ten temat rozwijał, co powoduje, że ta nasza transakcja nie ma takich sztywnych ram.
No właśnie, tutaj z jednej strony jest to pewnie korzystne i nieco przyspiesza cały proces, ale z drugiej strony też pojawia się dużo więcej takich, no można powiedzieć, kruczków, haczyków, jakichś elementów wątpliwych, na które trzeba będzie zwrócić uwagę.
Znaczy, mówiąc wprost, o ile ustawa deweloperska, co może być jej największą zaletą i wadą, to znaczy cały ten proces nam zbudowała, tak?
Odgórnie narzuca.
Mówi, odbiory wyglądają tak, umowa przedwstępna, umowa deweloperska wygląda tak, wady należy usunąć w tym terminie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O tyle umowa przedwstępna czy, czy końcowa, te, które są zawierane przy okazji nabywania lokalu na rynku wtórnym, no to jest dużo więcej wolnej amerykanki, dużo więcej swobody, dużo więcej e, możliwości ułożenia tej transakcji. No a ktoś inny powie, no dobrze, no ale to dużo więcej problemów do rozwiązania wspólnych, e, ponieważ trzeba się zastanowić, jak to, jak, jak, jak to zrobić, żeby zadziałało. To, co jest, myślę, że istotną informacją, to jest to, że ten lokal jest już, jest już gotowy. Także odpada nam to ryzyko e, tego, czy ktoś, czy ktoś tam to wybuduje, czy skończy, czy odbierze.
Kupowania dziury w ziemi. <laughs> Tak.
A drugi aspekt, aspekt jest taki, że no zazwyczaj na zakup decydujemy się po tym, jak coś obejrzeliśmy, czyli możemy sobie zobaczyć, jaka jest tego jakość, czy nam odpowiada, czy wykończenie jest dobre, jakie nakłady będą konieczne. Czyli no jak widać, wiadomo, każde rozwiązanie ma swoje plusy i minusy, ale tak pokrótce pozwolę sobie przedstawić.
No właśnie, to może tak po kolei, zaczynając cały proces. Tutaj oczywiście możemy od razu odesłać Was do filmiku dotyczącego pośrednictwa w nieruchomościach i w nabywaniu nieruchomości przez, przez pośrednika. Ale no właśnie, szukamy, bardzo atrakcyjne są te oferty, które właśnie mają ten, ten, to hasło sprzedam bezpośrednio, tak? Dlatego, że od razu wtedy się, no, ta, ta cena się robi zdecydowanie niższa.
Mhm.
Natomiast na co musimy zwrócić uwagę już na etapie tego samego poszukiwania, tak?
Mhm.
Lokalu czy innej nieruchomości.
Dobrze, więc po pierwsze rzeczywiście jest tak, jak powiedziała Ada, czyli jeżeli nie będziemy mieli pośrednika, to jak gdyby nie ma cudów w przyrodzie, mianowicie pośrednik bierze od półtora do paru procent prowizji zazwyczaj, w związku z tym pojawia się swoboda negocjacyjna dla każdej ze stron, co może wpłynąć na cenę. Oczywiście może też się zdarzyć, że ktoś uzna, że ten pośrednik jest mu potrzebny przy nabywaniu czy przy sprzedawaniu, bo może tam pomóc albo wywindować cenę w górę, albo uważa, że pośrednik mu pomoże w transakcji ocenić, coś doradzi. Jak gdyby każdy niech decyduje tutaj w swoim zakresie. Jeżeli chodzi o, o samą konstrukcję, to tutaj mamy też pewnego rodzaju wolną amerykankę, bo jeżeli mamy pieniądze, to możemy po prostu poprosić, poprosić, możemy poprosić tego, który sprzedaje, żeby zebrał dokumenty, pójść do notariusza i po prostu kupić to. Czyli cała transakcja może zamknąć się w paru tygodniach, bo jakieś tam dokumenty pewnie będą do zebrania. Gorzej w przypadku, jeżeli ten kredyt musimy wziąć, no to wtedy wiadomo, że trzeba znowu zastanowić się nad taką konstrukcją umów, żebyśmy mogli wziąć ten kredyt, żeby było to dla nas bezpieczne, że jak nie dostaniemy, to nie stracimy środków, które wpłaciliśmy. A z drugiej strony oczywiście osoba, która sprzedaje, musi przypilnować, żeby miała, miała pewność, że nie będzie miała tego, te, tego mieszkania czy domu zablokowanego w nieskończoność. I to znowu wracamy do kolejnego filmiku, w którym mówiliśmy o umowie przedwstępnej i jej formie, czy u notariusza, czy w formie pisemnej. Zachęcamy do obejrzenia, tam, tam wyjaśniamy, jakie są walety, walety, zalety i wady rozwiązania. Chyba sobie to zapiszę, te, te, te walety. Każdego, każdego z tych możliwych rozwiązań.
Generalnie co do zasady przy umowie na rynku wtórnym mamy podobną sytuację, czyli zawieramy umowę przedwstępną. Ja widziałem jakieś też umowy rezerwacyjne, chociaż uważam, że one tutaj jak gdyby mają już mniejsze znaczenie.
Zbędny formalizm chyba trochę.
Tak, ale oczywiście można, no każdy, każdy jak gdyby nie, nie, nie są zabronione prawem te umowy, że tak powiem. I tutaj nie ma tego reżimu ustawy deweloperskiej, w związku z tym nie można im zarzucić też nieważności tak naprawdę. Dalej jest umowa przedwstępna, a potem mamy umowę końcową. Przy czym na rynku wtórnym, i to myślę, że warto o tym powiedzieć, często pojawiają się do sprzedaży mieszkania, które są tak, tak zwanym spółdzielczym własnościowym prawem do lokalu. To jest prawo zbliżone do prawa własności, ale nie jest prawem własności. I bardzo często się zdarza, że te lokale nie mają ksiąg wieczystych. Jakie to ma znaczenie? To ma takie znaczenie, że na przykład kupując takie spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, bardzo często nie będziemy w stanie się wpisać w księgę wieczystą ze swoim roszczeniem o nabycie. To się wiąże też z inną kwestią, mianowicie własność potwierdza nam spółdzielnia zaświadczeniem, a nie po prostu sprawdzamy sobie w księdze wieczystej, tak jak to ma miejsce z normalnym prawem własności. Wspominam o tym dlatego, że na rynku bardzo dużo jest mieszkań, które właśnie są oferowane jako spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu. Nie ma się co ich bać, ale trzeba pamiętać o tym, że po pierwsze jest, jest, jest ta zmiana dotycząca tego, że nie wszystkie te lokale mają księgi wieczyste. Po drugie jest problem z zabezpieczeniem się w postaci wpisu. Po trzecie, że są te zaświadczenia, a po czwarte, że jak chcemy wziąć na taki lokal kredyt, to musimy, to musimy doprowadzić do sytuacji, w której jak gdyby wyodrębni się, się tę księgę dla tego lokalu i to z kolei wymaga zebrania pewnego rodzaju dokumentów, które najlepiej było, gdyby ten sprzedający przygotował nam na ten akt końcowy, żebyśmy mogli w ten proces płynnie wejść. To znaczy kupujemy lokal od razu, następnie, następnie wyodrębniamy księgę już przy tej umowie przenoszenia własności i, na tej, i wtedy wpisuje się nam bank ze swoją hipoteką i jesteśmy już szczęśliwi i zadowoleni.
No dobrze, a czy w toku zawierania umowy jeszcze, bo generalnie umowa przedwstępna, no powiedzmy, że ona jakby nie jest tutaj absolutnie obligatoryjna, z racji tego, że jeżeli mamy gotówkę, jeżeli chcemy szybko nabyć nieruchomość, no to właściwie od razu możemy przystępować do, do umowy sprzedaży. No ale czy są jakieś takie elementy, na które jeszcze powinniśmy zwrócić uwagę przy jakby już konstruowaniu treści?
Mhm.
Oczywiście tutaj wiadomo, że pośrednictwo notariusza jest, który, który nam wiele rzeczy tutaj wyjaśnia i tak dalej, ale czy coś jeszcze, na coś jeszcze szczególnie byś zwrócił uwagę?
Mhm. Znaczy ja zawsze, jeżeli gdzieś jestem, uczestniczę przy transakcji na rynku wtórnym, to ja się pytam, czemu ktoś sprzedaje.
Zawsze, zawsze mnie to interesuje, czy ktoś sprzedaje, ponieważ ma problemy finansowe, czy ktoś sprzedaje, ponieważ e, po, tak, po, powiększa mu się rodzina i potrzebuje mhm.
Dostał w spadku na przykład. Mhm.
większego mieszkania, czy jak gdyby czasami możemy wyciągnąć dla siebie coś ciekawego, a jeżeli e, okaże się, że nie ma dobrej odpowiedzi, to wtedy warto się zastanowić, <laughs> dlaczego nie ma tej dobrej odpowiedzi, że, że ktoś sprzedaje. Oczywiście może nie być żadnego jakiegoś sensacyjnego wyjaśnienia, ale no całe negocjacje polegają na tym, że zbiera informacje, więc te informacje polecam zawsze, zawsze zebrać. Um, na co uważać? No oczywiście musimy wiedzieć o tym, że kupujemy mieszkanie takim, jakim jest. To znaczy, jeżeli kupimy coś i okaże się, że sprzedawca przed nami zataił jakąś wadę, to oczywiście możemy, to rękojmia w tym przypadku także działa. To, to może jeszcze raz powtórzę. W przypadku nabywania na rynku pierwotnym rękojmia działa. Nie jest wyłączona. Tylko działa troszeczkę inaczej w związku z tym, że nie kupujemy czegoś nowego, tylko używane. Pytanie, czy, czy coś na przykład się nie zużyło w związku z jego naturalną, normalną eksploatacją. Jak gdyby wiele jest pytań, które można zadawać.
Mhm.
Jak gdyby, jeżeli się okaże, że coś zostało przed nami zatajone, no to wtedy możemy ewentualnie dochodzić naszych roszczeń. Ale także, tak jak w przypadku umów na rynku pierwotnym, dobrze by było, żebyśmy bardzo dokładnie sprawdzili przy odbiorze ten lokal. I najlepiej może jakby się go dało obejrzeć jeszcze przed, przed nabyciem. Tak? To są zawsze są jakieś te elementy dyskusji, czy nabywamy to z wyposażeniem, czy bez. Jak gdyby umowa przedwstępna, czy ten moment, kiedy przed nabyciem, to jest dobry moment, żeby te wszystkie kwestie omówić, bo wiadomo, że niektórzy kupują na rynku też także wtórnym, ponieważ oszczędza to czas. Nie trzeba się angażować w zakupy, nie trzeba się umawiać z osobami, które wyprodukują dla nas meble, nie trzeba zamawiać kuchni, nie trzeba różnych rzeczy robić, które oszczędzają czas. Oczywiście ma się mniejszą, wtedy mniejszy wpływ na to, jaki jest wystrój tego, ale to, kto co lubi.
Ale to jest dla twojej, do twojej decyzji, tak, bo generalnie ja też to rozumiem takie, e, taki sposób e, nabywania nieruchomości, gdzie chcemy po prostu, e, że tak powiem, wejść i mieszkać, tak ewentualnie sobie odmalować i właśnie nie interesuje nas wybieranie płytek w łazience, więc jakby...
Mhm. Tak, przy czym tutaj myślę, że warto pamiętać o tym, że mimo wszystko większość ludzi to kupuje na te kredyty, tak? I jak gdyby w związku z tym ta transakcja na rynku wtórnym od osoby fizycznej, który, w przypadku którym kupujemy od, najczęściej do innej osoby fizycznej, to ta konstrukcja jednak będzie zakładała tą umowę przedwstępną, bo ponieważ, tak jak już mówiliśmy na innych filmikach, tę umowę będzie chciał od nas bank.
Mhm.
Zmienia się też to, że płatność za całość w przypadku takiego kredytu będzie już po zawarciu umowy końcowej.
Tak? No i teraz z drugiej strony znowu możemy odesłać do filmiku o zabezpieczeniach, czyli jak, jak się zabezpieczyć z jednej i z drugiej strony w sytuacji, w której, w której no sprzedajemy tę nieruchomość, no żeby nie zostać i bez e, mieszkania, i bez pieniędzy, no bo to najgorzej. Tak? Także jest wiele tych aspektów, które jak, jak widać się łączą z, z tematyką naszego kanału, ale wydaje mi się, że, że gdyby to, co jest kluczowe, to jest to, żeby dokładnie obejrzeć przedmiot, który się kupuje. Oczywiście warto sprawdzić jego stan prawny, czyli księgę wieczystą przejrzeć i zobaczyć, czy nie ma tam hipoteki, bo tak jak wspominaliśmy, często ktoś inny kupił na kredyt i w związku z tym ma tą hipotekę wpisaną. Tak? I teraz trzeba tak ułożyć tę transakcję, żeby, żeby spłacić ten kredyt. I teraz są jak gdyby dwa możliwe rozwiązania, które się najczęściej spotyka. Pierwsze to jest takie, że ktoś wpłaca zaliczkę, która pozwala na spłatę kredytu i to pewnie byłoby dobre rozwiązanie, gdyby ten kredyt wynosił dziesięć procent wartości tej nieruchomości. No ale w większości jest tak, że to jest dużo więcej, tak, od pięćdziesięciu, nie wiem, do osiemdziesięciu, w zależności od, od czasu, który minął od, od tego nabycia. I wtedy trzeba przypilnować, żeby na końcu to wyglądało mniej więcej w taki sposób, że my spłacamy bezpośrednio bank, a nie wpłacamy komuś na konto z wielką nadzieją, że on spłaci ten, ten bank.
Mhm.
No bo jeżeli nie spłaci, to my będziemy mieli niewielką nadzieję, a gigantyczny problem. I w związku z tym powinniśmy pilnować, że pieniądze, które będą wpłacone, one trafiły bezpośrednio do banku, który kredytował naszego sprzedającego, ale co więcej, on powinien dla nas przygotować odpowiednie zaświadczenie, żebyśmy my wiedzieli, ile mamy spłacić. Tak? Jak gdyby, żeby nie operować na jakichś tam deklaracjach, tylko na twardych dokumentach. Tutaj notariusze z reguły pilnują tego aspektu, ale nigdy nie zaszkodzi powtórzyć jeszcze raz, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Ważniejsze. To jeszcze ostatnie pytanie, które mi się nasuwa. Czy tak jak w przypadku nabywania nieruchomości od dewelopera również rekomendowałbyś na przykład wizytę w lokalu z rzeczoznawcą albo jakimś innym specjalistą, tak, który ten stan rzeczywiście będzie w stanie zajrzeć tam, gdzie miałby, gdzie, gdzie musi zajrzeć i, i, i nic nas później nie zaskoczy.
Mhm. Rekomendowałbym, ale z trochę innego względu. To znaczy, o ile przy deweloperze ten specjalista daje nam możliwość e, zgłoszenia wad, wytłumaczenia, wyjaśnienia, prowadzenia sporu, ewentualnie później, bo tworzy pewną podstawę, mówi nas, informuje, co jest dobrze, co jest źle i tak dalej. O tyle tutaj, jak gdyby to mamy ten rynek wtórny, to już, to już nie jest tak do końca jak tutaj, że to musi być nowe, to musi być e, super i, i po iluś tam latach eksploatacji lokalu wiadomo, że on już nie wygląda tak jak nowy, ale warto wziąć kogoś, kto nam powie, co jest nie tak, chociażby po to, żebyśmy mogli użyć tego jako atut w negocjacjach. Tak, no to zresztą standardowa zagrywka. No tu jest źle, tu jest źle, tu jest źle, to będzie mnie kosztowało X, pogadajmy sobie. A po drugie po to, żebyśmy my wiedzieli właśnie, właśnie tak, ile mamy się szykować, jeżeli chodzi o nasz budżet, bo może się okaże, że my kupimy, ale, to, ale lokal wymaga, nie wiem, odświeżenia, wyremontowania całkowicie, małych, drobnych nakładów. Jak gdyby ktoś to nam powie, no chyba że sami jesteśmy pewni siebie i wiemy, że, że potrafimy to ocenić, ale ktoś
No, tak jak fliperzy na przykład, tak? Słynny, słynny flipping, czyli nabywanie nieruchomości do, do remontu i przygotowywanie do, do sprzedaży, do sprzedaży, do sprzedaży.
taki, taki mają, taki mają biznes, tak?
Mhm.
Więc pewnie im łatwiej jest ocenić już po dziesiątym lokalu, który sobie sflipowali, ale mimo wszystko, jeżeli kupujemy to i nie jesteśmy specjalistami w tym zakresie, to ten ktoś może nam podpowiedzieć, na przykład jakie elementy będą w najbliższym czasie wymagały remontu. I to jest ten powód, dla którego właśnie rekomenduję, bo nigdy za dużo informacji nie jest problemem, jeżeli one są konkretne.
To jeszcze tylko kwestia podatku w przypadku nabywania nieruchomości od dewelopera i z rynku wtórnego. Czy są jakieś różnice w tym zakresie?
Jest jedna podstawowa różnica. Ona dotyczy tego, że jak kupujemy od dewelopera, to kupujemy to z, zazwyczaj z ośmioprocentowym V A T-em przy lokalu mieszkalnym. My nie płacimy tego bezpośrednio do Urzędu Skarbowego, płacimy do dewelopera, a deweloper ten V A T rozlicza. A jeżeli kupujemy na rynku wtórnym, to wtedy mamy dwa procent P C C, które należy niejako doliczyć do ceny. Czyli jeżeli kupiliśmy lokal za sto tysięcy, to musimy jeszcze zapłacić dwa tysiące złotych tytułem podatku od czynności cywilnoprawnych i ten, i ten P C C jest płacony poprzez notariusza. To znaczy my nie wypełniamy żadnych druków. To wygląda w ten sposób, że my płacimy do notariusza, notariusz płaci za nas.
No i to dodatkowo jeszcze taksa, wiadomo, ale generalnie trzeba zawsze pamiętać o tym, że to nie będzie tylko cena nabycia lokalu, tylko, tylko jeszcze ten.
Tak, jeszcze na, nasz P C C jest rozliczany przez notariusza, także to jest też ta różnica.
Myślę, że wyczerpaliśmy temat na tą chwilę. Gdybyście mieli jakieś pytania, oczywiście serdecznie zapraszamy do kontaktu, do oglądania poprzednich odcinków, o których wspominaliśmy, e, dotyczącego nabywania nieruchomości. E, no i zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków Prawomocnego Vloga.
Dziękujemy, cześć.